Witam. Dzień dobry.
Ja nie mówię, że mi się uda, bo nie wiem.
Siema.
Siema, nie wiem, czy mi się uda rzucić.
Co rzucić?
E, palenie. Wyszedłem...
No co, rzucasz, rzucasz palenie?
Je... Wiesz co, no jechałem sobie z takim Uberem, który gadał z wieloma lekarzami, tam co rozcinali płuca, ludzie grzyba mają. I tak kurde sobie go posłuchałem, jakiś, no taki mądry Uber, nie? I tak stwierdziłem, chuj, <clears throat> rzucę palenie, jeszcze y, zapytam Renaty, czy rzuci, bo też pali. No i co?
Człowieku, normalnie ten, normalnie Slay rzucił palenie tak o.
Tak.
I nawet szyszy nie, zara, nie zajarał w sobotę.
No więc, y, więc chyba planuję rzucić palenie. To znaczy spróbuję, bo nie wiem, czy mi to wyjdzie. <clears throat> Raz próbowałem, jak miałem osiemnaście albo dziewiętnaście lat i mi nie wyszło. To na pewno.
Ale jak, jak, jak można, jak, jak można palenie rzucić?
Nie palię. No nie, bez, bez, zrobię tak samo jak Slayprox. Kupię sobie te gumy w aptece i Desmoxan. Ostatnio palenie i tak mi nie sprawia jakiejś dużej przyjemności w porównaniu do kiedyś. Już tak po prostu palę, bo no, potrzebuję nikotyny i tyle. Ja silny charakter do rzucenia y, palenia? Nie, raczej. Nie wydaje mi się.
Ale ogólnie kurwa, w, w, głosie, w głosie słyszę, że, że nie rzucisz, <laughs> mam wrażenie.
<laughs> Nie no, podejmę próbę.
Nie, tak, tak, słychać kurwa gościa, który pierdolił, że to po prostu ten, no to, <laughs> nie wiem.
Nie no, spróbuję, spróbuję po prostu. Siema Tobor. I w ogóle hej Remigiusz, jak tam po gali, jak się czujesz?
Spoko.
E, przeczytałeś tego remake'a?
Tak.
Tak szybko? No i szczera opinia, szczera.
No.
Bo wiem, że pamiętam, że jak wyszła, wyszedł remake za pierwszym razem, no to fani Gothica...
Ale to jest inny, to jest inny remake, to ci nie powiem. W sensie no, nie jest, nie jest, nie jest to wybitna pozycja na pewno.
Inny, inny. Fani Gothica byli niezadowoleni. No dobra, ale kurde, ja bym potrzebował zdania w sumie kogoś, kto jest fanem Gothica, nie? Bo Remek w sumie nie jest fanem Gothica chyba.
No to, ale ty, ty w Gothica jeden też nie grałeś.
E...
Ty grałeś raz w Gothica jeden.
Nie no, Gothica jeden przeszedłem może dwa razy przez całe życie. No rzadko w niego gram, ale no remake to zupełnie co innego. Chyba, no nie wiem w sumie.
Nie no, remake to nie jest zupełnie co innego. Co ty p***isz?
No mi się po, po prostu końcówka Gothica jeden no nie podoba, bo cały ten śniący to tragedia po prostu, porażka jako boss. E, a jakoś tak, no napisasz late game, żeby no upo bossa wa walić, to tak no...
A jak się, jak, jak, jak ci się podoba walka w Gothicu dwa?
No dobra, no ale tam masz chociaż jakieś smoki, na modach masz fajne elitki.
Te smoki, gościu, ten smok to jest...
I...
Jak mi kurwa wyskakiwały orki z klatek, no to bekę miałem, nie?
No nie, ale powiem ci, no na tych modach co ja grałem było trudniej, dużo lepsze były te bossy, trudniejsze, nie?
O, z Disem gramy, pa!
Jak z Disem.
No to, Dis.
Jak Dis. Ja mam connecting, ja nawet nie wiem, z kim gram na czacie.
No Dis. A.
Chyba że z Katigami, bo na Szako. Też czasami Facebooka.
A to jak tam wracasz, wracasz do regularnego streamowania teraz?
No teraz tak, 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 myślę, że tak. Co u Facebooka, na Facebooku mamy parę tysięcy wiadomości, więc nie czytam raczej tego, może czasami. Jak ktoś chce się ze mną skontaktować, to najprędzej przez Instagrama. Na Instagramie dość na bieżąco odczytuję. To znaczy odczytuję, nie odpisuję, nie? Jak ktoś jakąś ciekawą wiadomość napisze, mogę odpisać, nie? <clears throat> Ale Wiadomości typu siema Alek, co tam u ciebie, to mogę odczytać, ale no nie odpiszę, nie? Raczej.
Jak chcesz poczuć poziom trudności, to polecam New Balance dwa zero, tam jest tryb hardkorowy. Dobra, wiecie, jaka jest moja opinia o New Balance'ie? Że jest gierek, lepszych dużo gierek zmodowanych, które są bardziej playable tego p***nego Tika dwa. A potem to jest ru ruska produkcja, także nie wspieram.
A... <clears throat> Ja przeszedłem New Balance i mega dobrze się bawiłem. Dużo lepszy niż klasyczny Gothic, bo tam rzeczywiście musisz iść pod expić postać, bo sobie nie pokonasz smoka.
No to właśnie nie jest do, do, dobre, dobry wyznacznik gry, jeżeli musisz expić, żeby coś przejść.
Swapniemy, czy... O, super.
Czekaj, co ja gram? Eee, o kurwa. Serio? Przepraszam, dobra, pięć minut poczekamy X D.
Nie, luzik, ja też ci dałem swapa, jak miałeś siedem sekund, więc chill. To też trochę moja wina.
O, Aurora zbanowana.
Mógł...
Ty zbanowałaś Aurorę, czy kto?
Nie wiem, ja nie pamiętam, co zbanowałem.
Ta nie ma tego arena tylko Gragasa.
Cześć, Kestesik.
Ty, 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 ty.
Proszę mi, kurwa, nie reklamować sprzedaży konta na, na Twitchu, gościu, no.
A czemu nie?
No, bo nikt go nie kupi, jak kupi, to dostanie bana w dziesięć sekund, bo nakapuje ktoś.
Komu nakapują? Riotowi? Człowieku, a co jeśli ktoś napisze, że sprzeda konto Weakside Spinner i ktoś nakabluje Riotowi? Myślisz, że go zbanują?
Nie, musi być jakiś dowód.
No, no to przecież no taki sam dowód jak ty, jak normalnie to, że chłop to napisał.
Eee, nie wiem. Nie no, za wystawienie of...
Co tam Warszawa? O lol.
Nie no, za wystawienie oferty nie ma bana, nie?
Brand.
Tak mi się wydaje, ale jak już sprzeda, to jest, tak?
Ty, na Ronaldinho ja gram, koleżko.
Ale to Ronald... Ale prawdziwy Ronaldinho gra w Lola tako?
No ta?
Siema, Momu, to ja. Musimy, Remo, wygrać tą gierkę, odbiję wtedy Mastera z powrotem. <laughs> Dobra?
Aha.
Więc daj z siebie dwieście procent. Mam w miarę git matchup, ale dopiero po pierwszym itemie. Na początku jest tak, o.
Dobra, zabrałem, chyba git, czy nie? Nie, i tak ma drugi. Ale.
Ty, to było trochę unlucky, że tego melaka straciłem. Ładnie się wyglądam,
Co jest, kurwa?
Paradisek dał sto złotych.
dziękuję.
Dobra, dam stówę, jak mówiłeś coś o dziewiętnaście?
Dzięki, misiu pysiu.
Wolę tę twoją mózgotrzepawę niż świn.
Co? Ale co ty gadasz? Co? Ty myślisz... Ale Paradise, co ty odpierasz? Myślisz, że go zmutuję, czy jak?
Dobra, cofnę sobie po...
No, na tę gierkę mogę, na tę gierkę mogę. Z litości dla ciebie, bo to, to nie doszło do zawarcia umowy. Proszę uzgadniać takie wcześniej. Nie, to nie jest scam, to nie jest scam. Co jest do cholery? O kurwa, co on się tak przestraszył?
Muszę napisać do rodziny. Dać im znać, że żyję.
No ja proszę takie rzeczy uzgadniać ze mną. No jak, jak, jak się zgodzę, nie zgodzę, to się nie zgodzę. No nie chcę Bruce'a mutować do końca streama. Jak jest wielki powrót rano Bruce'a, no. Stówka to bardzo mało za zmutowanie Bruce'a do końca. Na grę, na grę jeszcze zaakceptuję, ale tylko pod jed... Tylko, tylko tego, że, że akurat tego widzę szanuję. Ja, co się stało? O kurwa, odjebałem. No, chyba, no nie, z tydzień nie gram Aurorą, nie, przepraszam. Ale jak ona tak szybko... Czekaj, co jest? Co to za kiwka była tej nami? O nie, Andrejka robi, ty, tego nie zauważyłem.
Okej, chodźmy.
Kurwa, chyba zginąłem. Chociaż nie, przeżyję.
Idę tam, gdzie prowadzą mnie badania. Źródłem siły.
Kurwa, zwykła fala. Ja, ja, jestem, ja jestem w szoku, że to nami, że to nami uciekła. Ale ona... No nie, no ja, ja jestem po prostu w szoku, tam był half. Nie wiem skąd ten movement speed. Dobra, jest git. Ale nie pomyślałem, że nie chcemy go, bo nie chcemy jego powrotu, ale to nie obchodzi mnie co, co wy chcecie. Ta, był, był flash i był heal i później jeszcze M S i dlatego taką kiwkę zrobiłem, ale k***a Merkel, że wygrał soba ktoś wcześniej?
Uwaga jest tu zaburzona.
I co z tym robimy? Faktem. Może next fala odpuszczać, ale będzie katapulta. Wrócę do rozważenia pizzy, człowieku. Aj, nie trafił. No nie, to będzie ten.
Co ciekawe, spodobałoby się uwielbić.
Nie ma go! Aj. Ciekawe zdjęcie znalazłeś, pokaż. Dawaj szachy, a nie ta liga. Jutro, jutro są szachy. Jutro jest szachy i duo koleczka.
Mało kto widzi świat.
Od startu, bez odtwarzacza. Tylko chyba zabijamy. Tarka trochę niepotrzebna. Nie, sześć grabsów mają. Mam w chuj złota w bazie. To nami do bazy cofnął? Jeszcze jedna fala to jest katapulta, nie? Dobra, I can't. O, za późno R K. Nie widzą mnie, myślą, że do nich idę? Jaka jest meta w lolu? Pod uninstall raczej, no.
Sobie poszła?
Ja go one-shotuję chyba teraz już. On do, do, do bota idzie? Chyba ta. Nie możemy to zagrać? No dobra, idę do góry.
Mam nadzieję, że nie przeszkadza ci zmiana planów.
Nie, to się k*** nie dzieje.
Mam go. Fuck. Jakim cudem ta nami żyje, kurwa? R K. O kurwa mać. Aj.
Świata duchowego.
Zastrzelił króliczka. Dobra, ja jestem, jestem potężny w tej grze.
Lubię ciszę. Dzięki niej słyszę własne myśli.
Okej.
Przejrzę swoje notatki i spróbujemy jeszcze raz.
Pieniędzy co? Dzisiaj miały być szachy, jutro będą szachy. Nie no, kurwa. Itemy są przepotężne. Jutro, jutro.
Są przecież takie urocze.
Nie, kurwa. Halo?
Po co wstawałam tak wcześnie? Zauważyliby, gdybym po prostu...
Może go mam? Troll. Kurwa! No ja, ale ty! Zginęła. Oj. Cywka w środę? O, w środę. Jutro jest wtorek? No chyba spoko. Chyba spoko. Ale to je, dam znaka jeszcze. W środę, w środę.
Mać, widzieli mnie. Nice try, Brown prawie, znaczy prawie mnie ten Brown uratował. Flash od Wladimira. A Brand przejął w ogóle kaskę, dobrze. Oj, nasz chciałby się wskoczyć, jakby się miał R-kę na Xinie, ty. No chyba, nie wiem, kurwa jakaś, mi się wydaje, że Pióra jest lepsza od, od M P nów, ale ten movement speed. A co już ustalasz na środek Civkę, tak? A, czy ja czy sobie poszedł? No, co jest wygrane? No kurwa!
Hester, przyjacielu.
No go, no go, no go! Jebanie Bruce to jest taki kur... dzieciak lolowy. O. O kurwa. Nie trafiłem.
A nie są Cioci
No w teorii Banshee, co? Najlepsze. Nie no, koleżka.
Wiedza to potęga. Spróbuj pisać.
Nie przyjmuję pieniędzy, nie przyjmuję pieniędzy teraz.
Jak ty to po przebiciu jednego miliarda daliby sobie spokój? No okej, no w sumie to tak, masz rację. Ale szczerze, jak masz w Polsce miliard, to po chuj ci więcej, no nadal nie. No nie wiem.
Ej, ty grałeś kiedyś w twierdzę?
Yy, grałem, no.
Jak byłeś dobry?
Raczej średnie sobie, no na bociki grałem tak for fun, jakimś jak wy, wy, wybitnym graczem nie jestem, a czemu?
No nie, tak, tak pytam.